Dzień dobry. Temat dzisiejszej lekcji: znamy prawa człowieka. Dziś do zrealizowania trzy najważniejsze cele. Po pierwsze, dowiesz się, jakie są prawa człowieka. Po drugie, poznasz generację praw człowieka. I po trzecie, dowiesz się, jak są chronione prawa dziecka. O samej genezie praw człowieka wspominałem Wam nieco więcej na ostatnich zajęciach, gdzie pojawiło się też kilka przykładów ważnych dokumentów oraz organizacji działających na rzecz ochrony praw człowieka. Natomiast nie zastanowiliśmy się, jakie w ogóle są cechy praw człowieka. I tutaj tak naprawdę możemy wskazać kilka takich charakterystycznych cech, bo prawa człowieka mogą być na pewno przyrodzone, to znaczy, że każdy człowiek rodzi się obdarzony tymi prawami. Po drugie, prawa człowieka mają charakter uniwersalny, czyli przynależne są każdej jednostce tak naprawdę we wszystkich częściach świata. I tutaj nie ma znaczenia ani rasa, ani język, narodowość, religia, płeć czy też inne czynniki. Prawa człowieka są indywidualne, czyli przysługują każdemu z nas z osobna. Prawa człowieka są na pewno niezbywalne, czyli człowiek nie może z nich zrezygnować lub też nie może podzielić się tymi prawami z inną osobą. I prawa człowieka są na pewno nienaruszalne, czyli są niezależne od jakiejkolwiek władzy. Tutaj warto pamiętać, że podstawą ich jest godność każdego człowieka, a nie nadawanie ich przez konkretną władzę. I bazując na ważnych dokumentach, a mam teraz na myśli m.in. Międzynarodowy Pakt Praw Obywatelskich i Politycznych oraz Międzynarodowy Pakt Praw Gospodarczych, Socjalnych i Kulturalnych z 1966 roku, można wyróżnić trzy zasadnicze generacje praw człowieka. Pierwsza generacja praw człowieka to są tak zwane prawa indywidualne, osobiste, inaczej mówiąc obywatelskie i polityczne. I tutaj te prawa związane z pierwszą generacją praw człowieka to są prawa, które tak naprawdę muszą być bezwzględnie przestrzegane przez władze państwowe. Co tu możemy wskazać? No na pewno oczywiście najważniejsze prawo, czyli prawo do życia, wolność osobista, prawo do własności, wolność wypowiedzi, prawo do informacji, równość wobec prawa, prawo zrzeszania się, bardzo istotne, bierne, czynne prawo wyborcze, tajemnica korespondencji, czy też chociażby swoboda przemieszczania się. Drugą generację praw człowieka tworzą tak zwane prawa ekonomiczne, socjalne i kulturalne. Jeśli chodzi o te prawa, no to one tak naprawdę nie mają jakiejś takiej konkretnej gwarancji prawnej, no ponieważ no wiadomo, nie każde państwo ma odpowiednie warunki, czy to ekonomiczne, czy to socjalne, czy to kulturalne, aby móc je realizować. Co możemy odnaleźć w drugiej generacji praw człowieka? No bardzo istotne prawo do nauki, prawo do ochrony zdrowia, prawo do uczestniczenia w życiu kulturalnym, czy też chociażby prawo do pracy i wynagrodzenia. I trzecią generację praw człowieka tworzą tak zwane prawa kolektywne. I te prawa kolektywne odnoszą się już konkretniej do jakości życia, czyli one nie do końca zostały gdzieś konkretnie spisane. I tutaj możemy wskazać między innymi prawo do pokoju, prawo do rozwoju, prawo do demokracji, czy też prawo do zdrowego środowiska naturalnego albo do pomocy humanitarnej. I podsumowując ten pierwszy wątek, o którym Wam wspomniałem, wymieniłem Wam kilka przykładów cech praw człowieka. Były to prawa przyrodzone, uniwersalne, indywidualne, niezbywalne i nienaruszalne. No i wspomniałem o trzech generacjach praw człowieka, czyli prawach indywidualnych, czyli osobistych, obywatelskich i politycznych. Drugą generację ustanowiły prawa ekonomiczne, socjalne i kulturalne. No i trzecia generacja to były tak zwane prawa kolektywne, czyli te odnoszące się do jakości życia. I tutaj chciałbym postawić troszkę dłuższy przecinek i nieco więcej uwagi skoncentrować na prawach dotyczących dzieci. Osobą, która tak naprawdę dość tragicznie zapoczątkowała taką działalność międzynarodowego ruchu na rzecz ochrony praw dzieci, była w XIX wieku ośmioletnia dziewczynka Mary Ellen Wilson z Baltimore, która no dość regularnie była niestety, ale bita przez matkę. I pomoc uzyskała od osób należących do lokalnego oddziału Stowarzyszenia Przeciwdziałania Okrucieństwu wobec Zwierząt. Tak, tak, to nie pomyłka. I pod wpływem tamtego właśnie wydarzenia od roku 1874 w Stanach Zjednoczonych, kiedy właśnie powstała pierwsza organizacja działająca na rzecz ochrony praw dzieci, powstało ponad 200 różnych lokalnych stowarzyszeń, których celem była właśnie ochrona dzieci przed przemocą. Od 1880 roku w Europie powstawały różnego rodzaju towarzystwa międzynarodowe. To były towarzystwa sędziów dla nieletnich, opieki nad dziećmi porzuconymi, opieki nad dziećmi bezdomnymi, które pracowały nad łagodzeniem prawa karnego dla nieletnich. Dodatkowo zakładały placówki wychowawcze, czy też różnego rodzaju placówki opiekuńcze dla dzieci.
Bardzo ważne wydarzenie miało miejsce w roku 1878, ponieważ wtedy w Polsce urodził się Henryk Goldszmit, znany oczywiście później jako Janusz Korczak, wiadomo, uznawany za prekursora działań na rzecz praw człowieka w naszym kraju. Tutaj myślę, że każdy z Was zna taki charakterystyczny cytat, gdy Janusz Korczak bardzo wyraźnie stwierdził: nie ma dzieci, są ludzie. O samym Januszu Korczaku myślę, że każdy z Was na pewno długo, dużo czytał. Tutaj takie charakterystyczne słowa padają też w innej publikacji Korczaka, czyli Prawo dziecka do szacunku, gdzie Korczak bardzo dobitnie pisze, pozwolę sobie zacytować: ma dziecko przyszłość, ale i ma przeszłość, pamiętne zdarzenia, wspomnienia, wiele godzin najistotniejszych samotnych rozważań, nie inaczej niż my. Pamięta i zapomina, ceni i lekceważy, logicznie rozumuje i błądzi, gdy nie wie, rozważnie ufa i wątpi. Koniec cytatu. W 1892 roku powstało Międzynarodowe Stowarzyszenie Opieki nad Dzieckiem, do którego Polska przystąpiła dopiero w roku 1928. W roku 1908 w Londynie miał miejsce pierwszy Międzynarodowy Kongres Wychowania Moralnego, w którym wzięła udział między innymi jako przedstawicielka prywatnych zrzeszeń pedagogicznych Stefania Sempołowska. Tutaj naprawdę bardzo zachęcam Was do zapoznania się z życiorysem Stefanii Sempołowskiej. W roku 1913 odbył się pierwszy Międzynarodowy Kongres Opieki nad Dzieckiem. Tuż po wojnie, bo w roku 1919 w Anglii powstała znana już dziś na całym świecie organizacja chroniąca dzieci, czyli Save the Children. Natomiast w roku 1920 został utworzony Międzynarodowy Związek Pomocy Dzieciom. Ważna data to rok 1924, ponieważ wtedy Zgromadzenie Ogólne Ligi Narodów przyjmuje Deklarację Praw Dziecka. Natomiast rok po wojnie, czyli w roku 1946, Zgromadzenie Ogólne Narodów Zjednoczonych powołało organizację UNICEF-u. Wiemy, że jest to organizacja humanitarna, która działa na rzecz dzieci. No, myślę, że dziś mało kto wie, ale pomysłodawcą utworzenia UNICEF-u był Polak, dr Ludwik Rajchman.
bakteriolog i działacz społeczny. 2 lata później, w roku 1948, Zgromadzenie Ogólne Narodów Zjednoczonych uchwala Powszechną Deklarację Praw Człowieka. To jest chyba taki najważniejszy dokument, który w jakimś stopniu reguluje z jednej strony kwestie dotyczące praw dziecka, z drugiej strony kwestie dotyczące praw człowieka. I tutaj właśnie w artykule 25 ustęp 2 możemy odczytać, cytuję: Matka i dziecko mają prawo do specjalnej opieki i pomocy. Wszystkie dzieci, zarówno małżeńskie, jak i pozamałżeńskie, korzystają z jednakowej ochrony społecznej. Koniec cytatu. 2 lata później, w 1950 roku, powstaje Europejska Konwencja o ochronie praw człowieka i podstawowych wolności. Polska ratyfikowała ją w roku 1993. Ważnym dokumentem Rady Europy, który dotyczy praw takich społeczno-ekonomicznych, jest z kolei uchwalona w 1961 roku Europejska Karta Społeczna. Tutaj warto też pamiętać, że 2 lata wcześniej, bo w roku 1959 Zgromadzenie Ogólne Narodów Zjednoczonych proklamowało Deklarację Praw Dziecka, która jest tak jakby rozszerzeniem Deklaracji Genewskiej, o której wspominałem między innymi na poprzednich zajęciach. Ważne wydarzenie ma miejsce w roku 1968, dlatego że wtedy z inicjatywy polskich dzieci zostaje utworzona taka fajna instytucja nazywana Orderem Uśmiechu, która była to taka pierwsza tego typu inicjatywa o wymiarze międzynarodowym oraz takie pierwsze ważne odznaczenie nadawane dorosłym wyłącznie na wniosek dzieci. W 1978 roku Polska składa propozycję projektu Konwencji o prawach dziecka. To jest ważna data, przypomnę raz jeszcze 1978 rok. Natomiast w roku 1979 Organizacja Narodów Zjednoczonych ogłasza właśnie ten rok Międzynarodowym Rokiem Dziecka. To jest o tyle istotne, no bo tak naprawdę sekretarz generalny ówczesny ONZ-u, czyli Kurt Waldheim, no nadał tak jakby Orderowi Uśmiechu taką właśnie rangę międzynarodową. W 26 października 1982 roku zostaje uchwalony ważny dokument, o którym już wiele razy wspominaliśmy, czyli w Polsce powstaje ustawa o postępowaniu w sprawach nieletnich, no, z której korzystamy do dnia dzisiejszego. Natomiast takim najważniejszym aktem prawnym, który określa prawa dziecka, jest oczywiście Konwencja o prawach dziecka, o której przed chwileczką wspominałem, że był rok 1978, gdy Polska składa propozycję projektu Konwencji o prawach dziecka.
Natomiast sama konwencja zostaje uchwalona dopiero 20 listopada 1989 roku. Tak potocznie ta konwencja nazywana jest Światową Konstytucją Praw Dziecka. No i tutaj warto wiedzieć, że 192 kraje, które no, wtedy właśnie zdecydowały się ratyfikować ten dokument, no, zobowiązały się oczywiście do respektowania i realizowania jego zapisów. Polska uczyniła to w roku 1991. I tutaj troszeczkę nad samą konwencją chciałbym się zatrzymać, ponieważ chciałbym Wam zwrócić uwagę na kilka według mnie takich najważniejszych artykułów zapisanych w tej konwencji. Oczywiście najważniejszy jest artykuł, czy jednym z najważniejszych jest artykuł pierwszy, uwaga, cytuję. W rozumieniu niniejszej konwencji dziecko oznacza każdą istotę ludzką w wieku poniżej 18 lat, chyba że zgodnie z prawem odnoszącym się do dziecka uzyska ono wcześniej pełnoletność. Koniec cytatu. Drugi ważny artykuł to artykuł 6, cytuję. Państwa strony uznają, że każde dziecko ma niezbywalne prawo do życia. Koniec cytatu. Kolejny ważny artykuł, myślę, to artykuł 13, cytuję. Dziecko będzie miało prawo do swobodnej wypowiedzi. Prawo to ma zawierać swobodę poszukiwania, otrzymywania i przekazywania informacji oraz idei wszelkiego rodzaju, bez względu na granicę, w formie ustnej, pisemnej bądź za pomocą druku, w formie artystycznej lub z wykorzystaniem każdego innego środka przekazu według wyboru dziecka. Koniec cytatu. Bardzo ważny jest artykuł 14. Cytuję. Państwa strony będą respektowały prawo dziecka do swobody myśli, sumienia i wyznania. Koniec cytatu. Artykuł 15. Cytuję. Państwa strony uznają prawa dziecka do swobodnego zrzeszania się oraz wolności pokojowych zgromadzeń. Koniec cytatu. I może jeszcze jeden artykuł, artykuł 28. Cytuję. Państwa strony uznają prawo dziecka do nauki i w celu stopniowego realizowania tego prawa na zasadzie równych szans. Koniec cytatu. Oczywiście z samą konwencją można się zapoznać w każdym wolnej chwili, do czego oczywiście Was szczerze zachęcam. Jeśli chodzi o prawa dziecka, z takich ważnych wydarzeń, no na pewno rok 1990, kiedy w Nowym Jorku zostaje zwołany światowy szczyt w sprawie dzieci. No i rok 1996, ponieważ wtedy zostaje uchwalona Europejska Konwencja o wykonywaniu praw dzieci, weszła w życie w roku 2000.
No i myślę, że jeszcze ważne wydarzenie to rok ten sam, czyli rok 96, czyli pierwszy Światowy Kongres na rzecz przeciwdziałania prostytucji i pornografii dziecięcej. Tutaj warto wspomnieć, że drugi kongres w tej sprawie odbył się w roku 2001 w Japonii. No i jeszcze rok 2000, czyli stworzenie takich dwóch protokołów fakultatywnych do wcześniej wspomnianej Konwencji o prawach dziecka. No i te protokoły dotyczyły angażowania dzieci w konflikty zbrojne, handlu dziećmi, no i też dziecięcej prostytucji i pornografii. I jeszcze zaglądając na nasze lokalne podwórko, no to oczywiście bardzo ważny dokument to ustawa z 29 lipca 2005 roku o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie. I o tym, jak istotne są prawa dziecka, świadczy chociażby fakt, że zostało ono oczywiście zapisane w najważniejszym w Polsce dokumencie, czyli w Konstytucji z 2 kwietnia 1997 roku. No i co możemy odczytać w artykule 72? Uwaga, cytuję. Rzeczpospolita Polska zapewnia ochronę praw dziecka. Każdy ma prawo żądać od organów władzy publicznej ochrony dziecka przed przemocą, okrucieństwem, wyzyskiem i demoralizacją. Dziecko pozbawione opieki rodzicielskiej ma prawo do opieki i pomocy władz publicznych. W toku ustalania praw dziecka organy władzy publicznej oraz osoby odpowiedzialne za dziecko są obowiązane do wysłuchania i w miarę możliwości uwzględnienia zdania dziecka. Koniec cytatu. Jedną z takich ważniejszych instytucji, do których może zgłosić się osoba niepełnoletnia ze swoim problemem, jest oczywiście Rzecznik Praw Dziecka, czyli instytucja powołana w roku 2000. Obecnie od 2018 roku rzecznikiem jest pan Mikołaj Pawlak, wcześniej był pan Marek Michalak. No i tutaj warto pamiętać, że Rzecznik Praw Dziecka stoi oczywiście na straży praw dziecka, w szczególności no, tutaj kontroluje między innymi prawa do życia, ochrony zdrowia, wychowywania w rodzinie, do godziwych warunków socjalnych, czy też oczywiście bardzo istotnego prawa do nauki. Taką ważną inicjatywą, którą podjął w swoim czasie pan Marek Michalak, czyli wcześniejszy Rzecznik Praw Dziecka, było uruchomienie dziecięcego telefonu zaufania. No i numer tego dziecięcego telefonu zaufania to 800 12 12 12.
W Polsce realizowanych jest mnóstwo kampanii na temat ochrony praw dziecka. Z takich najistotniejszych w ostatnim czasie to kampania Traktuj mnie poważnie, depresja młodych ludzi. Inna kampania Odwaga ratuje życie. Jeszcze inna kampania Jestem mamy i taty. No i dwie bardzo ważne kampanie dotyczące przemocy w rodzinie. Pierwsza z nich pod hasłem Bicie jest głupie i druga kampania Reaguj na przemoc wobec dzieci, masz prawo. I w zakresie ochrony praw dziecka tutaj możemy postawić tak naprawdę kropkę. Chciałbym jeszcze na koniec zajęć zwrócić uwagę na bardzo ważny wątek w zakresie i ochrony praw dziecka, i całościowo ochrony oczywiście praw człowieka. Mianowicie, jakie mogą być takie ustawowe przypadki ograniczania praw człowieka, bo takie sytuacje czasem mogą mieć miejsce. No chociażby obecnie mamy taką sytuację w związku z epidemią, pandemią. Czasami w niektórych krajach może być wprowadzany tak zwany stan wyjątkowy. Czasem takim ustawowym przypadkiem może być chociażby cenzus związany z wiekiem wyborczym. W Polsce jest to oczywiście wiek 18 lat. No czy też kwestia związana chociażby z posiadaniem albo nieposiadaniem obywatelstwa. I kończąc już wątek zarówno praw człowieka, jak i praw dziecka, chciałbym jeszcze tylko tak w ramach ciekawostki, no bo myślę, że każdy z Was wie oczywiście, kiedy jest Dzień Dziecka, natomiast nie wiem, czy wszyscy wiecie, kiedy obchodzony jest Dzień Praw Człowieka. No oczywiście Dzień Praw Człowieka nawiązuje do Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka z 10 grudnia 1948 roku. No i właśnie 10 grudnia Organizacja Narodów Zjednoczonych, a dokładniej Zgromadzenie Ogólne Organizacji Narodów Zjednoczonych postanowiło, że to właśnie ten dzień będzie traktowany jako Dzień Praw Człowieka. Czyli 1 czerwca tutaj Dzień Dziecka, natomiast 10 grudnia Dzień Praw Człowieka. I pod koniec jeszcze chciałbym zwrócić Waszą uwagę na ważne teksty źródłowe, które znajdują się w podręczniku. Chciałbym, żebyście w wolnej chwili z nimi się zapoznali. To są teksty, które dotyczą różnego rodzaju deklaracji, konwencji oraz innych międzynarodowych dokumentów. Postarajcie się na nie spojrzeć w takim aspekcie porównawczym, ale też w odniesieniu do rzeczywistości. Czy zapisane w nich prawa mają rzeczywiście swoje uzasadnienie obecnie. No i oczywiście standardowo zachęcam Was w ramach utrwalenia wiadomości z lekcji dzisiejszej do zerknięcia na tablicę Padlet, gdzie na pewno znajdziecie ćwiczenia utrwalające. A dzisiaj to tyle. Do usłyszenia niedługo.